Dzień dobry, dzisiaj chciałbym porozmawiać o łasce, łasce Boga, o tym, jak Bóg nas ułaskawił, dlaczego i co musimy zrobić w tym kierunku, aby doznać owej łaski. Oczywiście spojrzymy do Biblii, tak jak zawsze, także otwórzmy Biblię na Ewangelii Świętego Mateusza 20 i możemy zacząć od samego początku. Albowiem Królestwo Niebios podobne jest do pewnego gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem najmować robotników do swej winnicy. Ugodziwszy się z robotnikami na jednego denara dziennie, wysłał ich do swojej winnicy. I wyszedłszy około godziny trzeciej, ujrzał innych stojących na rynku bezczynnie. Więc rzekł do nich: idźcie i wy do winnicy, a ja co się należy wam zapłacę. Wers 5. I oni poszli znowu o 6 i o 9 godzinie wyszedł i uczynił tak samo. A wyszedłszy około 11, znalazł jeszcze innych stojących i mówił do nich: dlaczego tutaj bezczynnie przez cały dzień stoicie? Oni na to: nikt nas nie najął. Mówi do nich: idźcie i wy do winnicy. A gdy nastał wieczór, mówi pan winnicy do rządcy swego: zwołaj robotników i daj im zapłatę, a zacznij od ostatnich aż do pierwszych. Podeszli tędy najęci o godzinie 11 i otrzymali po denarze. A gdy podeszli pierwsi, sądzili, że wezmą więcej, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy tyle, szemrali przeciwko gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną tylko godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, cośmy znosili ciężar dnia i upał. A on rzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Czy nie ugodziłeś się ze mną na denara? Bierz co twoje i idź. Chcę bowiem temu ostatniemu dać tak, jak i tobie. Czy nie wolno mi czynić z tym, co moje, jak chcę? Albo czy oko twoje jest zawistne dlatego, iż ja jestem dobry? Tak więc ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Okej, tutaj pokazuje mniej więcej ta historia o tym, że łaska Boga, że to w jaki sposób nas ułaskawia. Oczywiście, wracając do historii, inaczej, historia, prawda, nie, historia owa jest historią mówiącą o Królestwie Bożym, czyli winnica jest naturalnie Królestwem Bożym, a ci, którzy pracują, są oczywiście ludźmi, którzy się nawrócili, którzy pracują dla Jezusa Chrystusa. I ta historia właśnie mówi o czym? Mówi o tym, że tutaj nie ma jakiegoś matematycznego rachunku w tym wszystkim. Bóg niekoniecznie liczy to matematycznie.
się nawróciłeś, czy nawróciłeś się wcześniej, czy później, w momencie, kiedy Jezus Chrystus wróci, będziesz z Nim żył wiecznie. Na tym polega łaska Jezusa Chrystusa. Tu nie chodzi o to, ile ty wykonasz pracy dla Niego. Oczywiście wspaniałe to jest, że ktoś chce wykonywać pracę dla Jezusa Chrystusa i wspaniałe jest to, że są osoby, które podejmują się pracy, podejmują się ewangelizacji i podejmują się wielu niesamowitych rzeczy dla Niego. I to jest, jak powiedziałem, bardzo dobra rzecz, ale Jezus Chrystus powiedział, ci, którzy wykonali mniej i więcej, dostaną wszyscy po jednym denarze. Tu głównie chodzi, prawda, oczywiście o zbawienie. Jesteś zbawiony albo nie jesteś. Nie ma ludzi półzbawionych, nie ma ludzi mniej zbawionych, nie ma czegoś takiego jak czyściec, gdzie ktoś, prawda, idzie po śmierci i później go można wykupić stamtąd. Tego typu koncepty są absolutnie konceptami niebiblijnymi. Nie ma czegoś takiego. To jest wymyślono, są koncepty wymyślone przez ludzi. Bóg powiedział tutaj w tej historii mniej więcej, jak to wygląda. Zbawienie, łaska Boga, czyli to, że On cię ułaskawił. Ułaskawił cię, ponieważ urodziłeś się z pewnego typu defektem. Ten defekt nazywa się grzechem pierworodnym. W wyniku grzechu Adama i Ewy każdy człowiek jest grzeszny. Może się starać robić jak najlepiej. Może się starać naprawdę być super człowiekiem i pomagać wszystkim, no i cokolwiek dobrego może robić. I tak cały czas będzie grzesznym człowiekiem. Jedynie w wyniku otrzymania Ducha Świętego i przyjęcia chrztu staje się wtedy właśnie człowiekiem chrześcijaninem, staje się wtedy człowiekiem, którego Bóg zaakceptował. Dlaczego? Ponieważ właśnie był posłuszny Bogu i ponieważ zdecydował się na właśnie ten krok, czyli na chrzest i na otrzymanie Ducha Świętego. I w tym momencie taka osoba wchodzi w łaskę, prawda? W łaskę swojego Pana, wchodzi do Królestwa Bożego. I to jest nieistotne, ile ona później zrobi. Oczywiście wiadomo, że musimy rosnąć w Panu, to jest podstawa, ale musimy pamiętać, że to jest jedne osoby robią troszkę więcej, inne robią troszkę mniej. Każdy z nas ma pewnego typu charakter, każdy z nas ma pewnego typu <clears throat> talenty. Niektórzy mają troszkę mniej, inni mają troszkę więcej. Bóg to absolutnie rozumie. I w momencie, kiedy się nawrócisz dzisiaj, a Jezus Chrystus jutro wróci, będziesz zbawiony. Prawda? Ominą cię pewnego typu próby, może nieciekawe historie w życiu i tak dalej. Niesamowita sprawa. Bóg powiedział, tutaj nie ma jakiegoś tam matematycznego rachunku, czy Bóg nie myśli matematycznie. Musimy pamiętać, że łaska Boga jest niesamowita. Piotr zaparł się Chrystusa 3 razy.
A później co Jezus robi? Jezus napełnia go Duchem Świętym, prawda? I Jezus czyni go podporą swojego Kościoła. Na tym polega łaska. Bóg wybacza nam nasze jakieś rzeczy, które po prostu, które no niekoniecznie są najlepsze, wybacza nam nasze grzechy. I On mówi, kontynuuj, iść we mnie, kontynuuj drogę we mnie, kontynuuj cały czas, ja Ci wybaczam. Na tym polega moja łaska. Dostałeś Ducha Świętego, który Cię oczyszcza cały, cały czas. Oczywiście co innego jest, jeżeli grzeszymy świadomie, czy też chcemy, to jest zupełnie inna historia. Także łaska Jezusa Chrystusa jest niesamowita. Musimy pamiętać, Jezus wybrał nas nie ze względu na to, że jesteśmy inteligentni, czy piękni, czy tak dalej, prawda? Bo wtedy wielu z nas na pewno by się nie dostało do Królestwa Niebios. On wybrał nas ze względu na nasze serce. Pójdźmy do listu do Efezjan. List do Efezjan może... List do Efezjan 1, 4, wers 4. W nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, także Jezus wybrał nas przed założeniem świata. Co było przedtem? Ciekawe dosyć, okej. Abyśmy byli święci i nienaganni przed obliczem Jego w miłości. Święci i nienaganni. W momencie, kiedy dostajesz Ducha Świętego, jesteś świętym. Brzmi to dla niektórych osób dosyć mocno, pomyślą sobie, co, ja jestem świętym? Według Jezusa Chrystusa tak. Jeżeli masz Ducha Świętego, jesteś uświęcony przez tego Ducha, czyli jesteś świętą osobą. Okej. Wers 5. Ku uwielbieniu chwalebnej łaski swojej, którą nas obdarzył w umiłowanym. Okej. W nim mam też odkupienie przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Okej. Przewróćmy stronę może do listu świętego Pawła do Efezjan 2, wers 4. Ale Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie dla wielkiej miłości swojej, którą nas umiłował i nas, którzy umarliśmy przez upadki, ożywił wraz z Chrystusem, łaską zbawieni jesteście. I wraz z Nim wzbudził i wraz z Nim posadził w kręgach niebieskich w Chrystusie Jezusie, aby okazać w przyszłych wiekach nadzwyczajne bogactwo łaski swojej w dobroci wobec nas w Chrystusie Jezusie. Albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar. Wers 9, bardzo ważny, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Nie jesteś zbawiony z uczynku. Nie jesteś zbawiony, ponieważ robisz coś wspaniałego i tak dalej dla Boga. Super, że to robisz. Jest to na pewno dodatkowe błogosławieństwo. I to na pewno jest. To jestem przekonany, że Biblia tak samo o tym mówi. Ale zbawienie, jest to zbawienie łaską. Bóg wybiera, kogo sobie wybiera. Jeżeli zaakceptujesz Boga, jeżeli zaakceptujesz Jezusa Chrystusa, jeżeli się zostaniesz ochrzczony, jeżeli otrzymasz Ducha Świętego, w tym momencie wchodzisz w łaskę. I na tym polega łaska, jak powiedziałem wcześniej, nie jest to coś, na co można zarobić. Nie jest to coś, na co można wziąć pożyczkę. Jest to po prostu łaska, jest to coś niesamowitego, jest to najwspanialszy dar, jaki Bóg może dać człowiekowi, ułaskawić go z jego grzechów. I jak powiedziałem wcześniej, bardzo ważne, co pisze w Biblii w wersie 9, list świętego Pawła do Efezjan 2, wers 9. Nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. To nie jest z uczynków. To jest po prostu Bóg sobie ciebie wybrał. Także jeżeli On sobie ciebie wybrał, pomyśl sobie, naturalnie muszę być specjalny i ciesz się tym, ponieważ Twoje jest Królestwo Boże. I Królestwo Boże właśnie jest tych osób, które Bóg ułaskawił, które się uniżyły i które postanowiły się ochrzcić. Okej. Wiele jest więcej do powiedzenia na pewno na ten temat, no ale musimy kończyć ze względu na czas, także dziękuję i do usłyszenia.